Angelino resztę sezonu spędzi w Romie. Hiszpan został wypożyczony z Lipska do klubu z Wiecznego Miasta. Roma ma też opcję wykupu piłkarza na koniec sezonu za raptem 5 milionów euro i jest to dosyć ciekawa kariera. Angelino w momencie, w którym odchodził z PSV, no miałem poczucie, że z tego piłkarza będzie dużo więcej, że może niekoniecznie jest to gość, który mógłby zrobić karierę w Manchesterze City, z którego przecież też pochodzi, ale no, w tym Lipsku wyglądał naprawdę dobrze, długimi momentami. Nie był to nigdy gość, który imponowałby w defensywie, ale taki, nie wiem, trochę typu Marcelo gość, też dodatkowo z fajnymi stałymi fragmentami. No coś jednak w którymś momencie się zacięło. Angelino sezon rozpoczynał w Galacie, jednak to wypożyczenie zostało zakończone i gość idzie do Romy, zalicza kolejną już swoją ligę. Grał już przecież w Hiszpanii, grał w Anglii, grał w Holandii, grał w Niemczech, grał w Turcji. No teraz przyszła pora na Włochy. No i wydaje mi się, że to jest chyba trochę ostatni dzwonek, żeby coś naprawdę fajnego wycisnąć z tej kariery, bo mamy przecież do czynienia z gościem, który potrafi grać w piłkę. No i to jest trochę pesymistyczne. Optymistyczne z drugiej strony jest to, że wydaje mi się, że akurat Włochy, akurat Serie A to jest takie miejsce, w którym dosyć duży procent relatywnie w porównaniu do innych lig piłkarzy, którzy gdzieś są na zakręcie, są w stanie się odbudować. Że Serie A to jest dobre miejsce do tego, żeby łapać drugi oddech, czy gdzieś tam wygrzebywać się z dna. Czego bardzo Angelino życzę. Tacy boczni obrońcy to zawsze jest radość, to zawsze jest trochę więcej uśmiechu w piłce nożnej, a przecież o to w tym wszystkim chodzi, o rozrywkę.